Nie ma problemu.
Karol Łapawa, moim i Państwa gościem jest Tymex Boxing Night dwadzieścia. Karol Łapawa nad zwycięstwem nad Richardem Walterem, stanowcza przewaga. Jak poszły przygotowania do tej walki?
Przygotowania były bardzo dobre, o tym już rozmawialiśmy wczoraj. Wszystko przebiegło zgodnie z planem i, i nie było przede wszystkim żadnych kontuzji, bo zdrowie jest najważniejsze. No co, było dobrze.
Karol, czy pomogły sparingi z Borysem Mańkowskim?
One nie były w tych przygotowaniach dokładnie, ale oczywiście, że pomogły. To jest mega doświadczenie, szczególnie, że no, dystans był, był szalony i no, Borys to jest, to jest klasowy, to jest klasowy bokser. Pomimo tego, że to jest zawodnik M M A, boksuje świetnie. No i jest bardzo świadomym zawodnikiem i dojrzałym, przekazuje też bardzo dużo wskazówek, jak prowadzić swoją karierę, jak też się gdzieś tam promować w mediach i, i przede wszystkim sportowo no jest kotem.
On to pokazał w tej stójkowej walce z Normanem, ale wracamy teraz do ciebie. Wszyscy przed tą walką, czyli wszyscy, ty, promotor Mariusz Grabowski mówili, że debiut był fajny, ale teraz chcemy lepszego stylu przede wszystkim. Tutaj wszyscy mówili, że powinien być knockout, biorąc też pod uwagę przeszłość twojego rywala. Tego knockoutu nie ma, ale czy jest niedosyt?
No niedosyt w tym momencie troszkę jest, ale jest bardzo niewielki, bo uważam na gorąco, że to był dobry technicznie boks, że pokazałem zdecydowaną wyższość w, tak naprawdę w każdym aspekcie boksu, bo, bo i wszedłem troszkę do półdystansu i na dystans na nogach byłem szybszy. No i, i no, to było dla mnie cenne doświadczenie i to bardziej cenne, myślę, niż, niż debiut, bo nie było tyle stresu, miałem czas pomyśleć, miałem czas przećwiczyć wiele rzeczy, które, które gdzieś tam wprowadzamy w swój styl. Ja planuję dosyć długą karierę, kilkuletnią na pewno i myślę, że to jest bardzo dobry krok w tej karierze.
Karol, czy doping kibiców tutaj na hali było bardzo dobrze słychać? Czy ci pomógł w walce?
Oj, mega. Byłem zaskoczony, że było aż tak dobrze. Do teamu z Gostynia, którym no, przyjechał cały autobus z Gostynia. Także no, dwieście kilometrów prawie do Dzierżoniowa, to jest, to jest bardzo miłe. Przyjechało też wiele kibiców samochodami, no i łączymy siłę z, z Wrzosem, ponieważ trenujemy w jednym klubie, jesteśmy z jednego rejonu i cały team Wrzos też się podłączył do dopingu. Także no, serce rośnie, jak się słyszy te, tak, tyle, tak, no, no, takie wsparcie. No i, i co, no mega się cieszę. Też dodatkowym elementem, który mnie bardzo cieszy, jest to, że właśnie biorę przykład z Wrzosa i załatwiłem sponsora, który opłacił dziesięć biletów dla dzieci z domu dziecka z Gostynia i z Bodzewa.
oko-, okolicznego do Gostynia. E, no i oni przyjechali, widziałem ich uśmiechnięte twarze, obiecałem im, że zaraz do nich pójdę. E, no to jest coś, e, jak się to widzi, to po prostu serce rośnie, także doping był naprawdę porządny.
Ja tego nie widziałem, bo nagrywałem rozmowę z bohaterami poprzedniej walki, ale ty mi powiedziałeś przed rozpoczęciem tej rozmowy, że był taki moment w tej pierwszej rundzie, że to mogłaby być ta akcja, to mogło być to, to mógł być koniec.
Tak jest, tak jest. E, ostrzegałem w wywiadach, że macie oglądać od samego początku bardzo czujnie, e, ponieważ zauważyłem pewną manierę u rywala, e, którą chciałem wykorzystać i trafić go pierwszym ciosem, posłać na deski. Trafiłem tym ciosem, to było skuteczne, ale niestety na tyle skuteczne, że nie na tyle skuteczne, żeby on usiadł. E, zajęczał, usłyszałem to, e, nie udało się go wykończyć, ale, ale jestem zadowolony, że, że coś, co jakby moja wyobraźnia mi podsunęła, e, no zdało jakby rezultat i, i, i no, widzę tutaj pole do, do, do większego rozwoju.
Czyli tutaj, Karol, zasługa też twojego teamu, który nakierował cię, tak?
O kurczę, oni zrobili taką robotę, są tutaj obok, e, naprawdę całe...
I też zasługa, przepraszam, brata, który cały czas cię tutaj wspiera, widzimy.
No to, to jest mój team, to jest mój team zdecydowanie. E, cała ekipa Sporty Walki Gostyń i, i ludzie, którzy mi pomagają, jest ich bardzo, bardzo wiele. E, to, to, to są ludzie, którzy tworzą mnie jako sportowca i e, bez nich to, to w ogóle ta przygoda nie miałaby sensu. E, właśnie to jest piękne w sporcie, że poznaje się tyle fajnych osób, e, tyle, tyle takich wartościowych relacji, że naprawdę każdemu, e, kto siedzi na kanapie i zastanawia się, czy rozpocząć jakąkolwiek przygodę ze sportem, to po prostu zróbcie to.
Tobie chyba w ogóle łatwiej jest poznawać nowe osoby, bo z tego co słyszałem, to jesteś ekspertem, jeżeli chodzi o naukę języków obcych.
No, ekspertem to może dużo powiedziane, ale no bardzo, bardzo lubię uczyć się języków obcych. E, gdzieś tam już biegle posługuję się językiem angielskim. E, zajarałem się chińskim, to umiem w bardzo małych podstawach, ale
Może, może jakąś podstawę byś zaprezentował kibicom?
właśnie Karol Łapawa, Łodżudza i Gostyń, czyli jestem Karol Łapawa, mieszkam w Gostyniu, to tak na gorąco, bo jestem zmęczony. E, no, w boksie rosyjski jest bardzo ważny. E, mój przyjaciel Jarosław Iwanow z kadry narodowej w boksie e, pochodzi z Krymu i, i uczył mnie rosyjskiego i ja też na studiach uczyłem się rosyjskiego, także rosyjski jest też mega. Ostatnio uchwyciłem zajawkę na hiszpański, ponieważ w Poznaniu wybrałem się kilka razy do klubu e, bokserskiego Walczak, e, gdzie stacjonują kubańscy zawodnicy i kubański trener. E, ja po prostu, żeby lepiej zrozumieć ich filozofię boksu, złapałem bakcyla na hiszpański i, i no po prostu to lubię. Także ekspertem może nie jestem, ale, ale jest fajnie.
Jesz- Jeszcze o jedno chciałem zapytać. Widziałem, że po twojej walce długo rozmawiałeś z Mariuszem e, Grabowskim i z Mateuszem Borkiem. Zdradzisz nam, o co tam chodziło, o czym rozmawialiście?
Rozmawialiśmy o walce oczywiście na gorąco, e, przerzucili mi, mi parę wskazówek, e, powiedzieli, co się podobało, co nie. E, to może zachowam do siebie, ale, ale no była to owocna rozmowa, e, na pewno, na pewno krok do przodu i to duży, myślę. Także
Czyli współpraca na pewno będzie dalej zawarta, tak?
Oczywiście, oczywiście. To jest, to jest już zdecydowane, to było zdecydowane przed podpisaniem kontraktu z Tymexem, bo już przed pierwszą walką podpisałem wieloletni kontrakt i, i z panem Mariuszem Grabowskim rozmawiałem kilkukrotnie przed, przed podpisaniem tego kontraktu. No i chcemy świadomie budować moją karierę i naprawdę za parę lat no, chcę być mocnym nazwiskiem w polskim boksie, w polskich sportach walki.
Bardzo dziękujemy. Gratulacje.
Dziękujemy.
Dzięki, miła rozmowa.